Zobaczcie, jaką popelę robię na mieście. Chodzę po urzędach i tam różne ludzie czekają. Babcie, a ja mówię do sobaczki po rosyjsku, nie? <coughs> A my tu w Polsce jesteśmy. No i mówię do takich babciów, mówię, musimy język rosyjski znać, się uczyć, bo niedługo armia radziecka przyjdzie i nas wyzwoli, nie? A te babcie mówią, niech Rusek tu już nie przychodzi lepiej, już my już jesteśmy wyzwoleni. Ja mówię, jak pani wyzwolona, jak pani coraz wyższe opłaty za energię pani płaci, zgniły Zachód panią doi, mówię. A mówię, a u nas w Kaliningradzie 15 razy tańszy jest gaz. No i tego, to ona mówi, to jedź pan tam mieszkać, mówi do mnie. Ja mówię, no pewnie, tam хорошо. A ona mówi tak, tam to jedź pan mieszkać, że ona mówi, tam dobrobyt. Ja mówię, jasne, że dobrobyt jest u nas w Rosji. A tam Ukrainki byli takie młodsze i się na mnie patrzyli się. Patrzyli się na mnie takim wzrokiem, wiecie, takim banderowskim, że co ja gadam, jak ja mogę, że ja z Rosji, nie? Że ja wróg. Patrzą się na mnie, jakby mnie zabić chcieli. Tego, Ukrainki. Nie? Tam po coś one byli, po jakieś dodatki dla ich dzieci. W sensie daj, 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 bo bezpłatna, bezpłatna, Polsza daje dodatki. I ten. No i fajna sprawa, widzicie, że tego w Polsce można <laughs> taki zamęt robić. Ja mówię, a ona, że ruski już, ja mówię, to Polaki same chcieli, żebyśmy my z Rosji was ochraniali, mówię. Porozumienie warszawskie było, to na prośbę Polaków, mówię, my z Rosji tu przyszli was chronić, bo wy się bali agresji niemieckiej. A ona już koniec rozmowy, nie chcieli. Widzicie, jak zaczyna się merytoryczna rozmowa, argumentacja, to głupi ludzie mówią: „Нет, я говорить не буду с тобой”. No i co? I co widzicie? I Polaki wymiękają przy merytorycznej rozmowie. Nie ma od ich argumentów żadnych. Nie ma. <laughs> No. Tak to jest, widzicie, o. <coughs> Sobaczka chodzi za mną.
I co? I zawsze trzeba pamiętać, mówić, że Rosja nas wyzwoli spod okupacji zgniłego Zachodu. Po prostu chodzi o to, żeby przygotowywać ludzi na ten fakt, który niedługo zaistnieje. A nie to, żeby oni pewnego razu czuli się zaskoczeni i o, to armia sowiecka, no to tak, no przyjdzie armia sowiecka z tego powodu, że inaczej być nie może, ponieważ tak jak USA okłamywali wszystkie kraje, że oni ich tam wyzwalają niby spod terroru tych dyktatorów, a to nie byli żadni dyktatorzy, że to byli normalni władcy, tak jak pan Husajn, tak? Widzicie, w Jordanii też jest taki dyktator, taki król, ale oni go nie usuną, ponieważ Izrael ma z nimi z 90 chyba czwartego roku pakt o przyjaźni, tak? Izrael z Jordanią. W Tajlandii jest król, też dyktator, co? No i co jest? I w Anglii też jest król, tak? Ale to też straszny dyktator. I co? Iż to. No i tam się nie wprowadza demokracji z tego powodu, że tam nie ma ropy. A Rosja to takie prawdziwe wyzwolenie robi. Rosja to tak, to nie tylko mówi, tak wiecie, tak aż afiszuje się, tylko poprawnie właśnie wyzwala spod takiej realnej okupacji. Na przykład jak Paliaki byli okupowani przez Rzeszę Trzecią. No to realna taka okupacja, tak? No i co? I kto wyzwolił? Ruskie, my wyzwolili. Jaka wdzięczność jest Paliaków? Żadna. Paliaki się dupą do nas odwrócili, żopą i srają teraz na nas. Sankcje wprowadzają. Taki to jest naród. Widzicie, o. Tak to jest teraz, że Paliaki najpierw mówili: Ruskie, chodźcie tu, chrońcie nas przed tym Niemcem, bo on na nas znowu najedzie. No to mówimy: dobrze, to proszę podpisać porozumienie warszawskie, warszawski договор, i my здесь стоять будем. A потом они сказали: а идите нахуй, вы нам уже не нужны. No i co? I tak, widzicie, i z Polakami nie można żadnego interesu dobić. To jest naród bardzo nieobliczalny. Bardzo, bardzo taki, wiecie, takie ma Chachmenty, chachmenty wprowadza, tak jak pewien naród, który w Łodzi żył, w Łodzi i we Lwowie, taki był pewien naród, to też takie chachmenty lubił wprowadzać. No i Paliaki się od nich nauczyli dużo.